Dzień dobry, dzień dobry, dzień trzeci naszego wyjazdu. Wstaliśmy, ogarnęliśmy się, jak zwykle tutaj mam takie lustereczko do malowania się. Znaczy ogarnęliśmy się, no tak z wierzchu, nie, żeby się ubrać w coś, twarz umyć, ząbki umyć i zabieram rzeczy i lecimy dalej. Dzisiaj podobno będzie nasz najgorszy dzień. Jeszcze się zabiłam po drodze. Nie pytajcie. Dla mnie ja nawet robię rzeczy nadprogramowe, czyli jak kapitan mówi mi, proszę zacumować, czy przygotować się do cumy, ja zostałam wyznaczona jako ta osoba, która idzie do przodu i cumuje jakby jacht od przodu, no to odwiązuję wszystkie cumy i zawiązuję je sama, żeby się nauczyć tych wszystkich węzłów też. Ten czas bardzo, bardzo szybko leci. Stresuję się trochę tym egzaminem, nie wiem jak to będzie, ale mówią, że żeby się nie stresować, więc mam nadzieję, że będzie okej.
Dzień dobry, dzień trzeci, czyli dzisiaj mamy środę naszego kursu jachtowego. Dzień trzeci, idziemy z powrotem na kursy. Tak wygląda nasza droga.
Rozgniotłeś ślimaka!
Co myślimy?
Floating over our head, beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down.
Jeszcze nie pokazywaliśmy salki w środku. Teraz tak.
Ani z zewnątrz.
No właśnie, ogółem tak to wygląda.
Także
Garaż. Jakby wejście do garażu.
nie liczy się jakość, liczy się... A nie, liczy się jakość, przepraszam, przepraszam. <laughs>
Pokażemy na szybko, jak to w środku wygląda.
To mogę pokazać na kolejny.
Lotniska morskiego. Motorowego.
Nie.
Ciągany statek z wody. To też się niecodziennie widzi. Takim to dźwigiem. Tym dźwigiem pewnie ma paręnaście ton. No i idziemy dalej pływać. Teraz mieliśmy chwilę teorii. Posiedzieliśmy w klasie, przyswoiliśmy właśnie tą teorię światła, wielkości, znaki wodne, niewodne.
W klasie. Szkółka.
Także jesteśmy już tutaj, siadamy na pucka i się uczymy, przyswajamy dalej wiedzę.
Oświetlenie, prawo. Idziemy na puckę.
Say the word and we'll go. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground.
Głowę pod okiem.
Szósta, 3 długości. No. Szósta, 4 długości.
Żagle luźnie z wiatrem.
Godzina 9,
Też luźny, nie?
6 długości.
Jest baksztag.
Przesiadka. Zwrot przez rufę.
Jest do zwrotu przez rufę.
Wybieraj grota.
Ósma, 6 długości.
Lewy fokal.
Idziemy sobie zjeść coś dobrego dzisiaj.
Idziemy, idziemy, idziemy coś zjeść. Jeszcze nie wiem co, ale...
Teraz nie jemy kepsika. Na pewno idziemy na jakąś rybkę. <laughs> Znaczy przynajmniej ja. Nie wiem, jak kapon.
Zamknięte.
O.
Nie.
Może dlatego właśnie, że dzisiaj jest Dawid zimno.
Fishbox. Dlaczego? No i co? Patrz, jak to w ogóle wygląda.
Maybe jutro.
<laughs>
Maybe wieczór. A nie ma tutaj rozpisane. Może później otwierają.
Nie ma właśnie.
Idziemy, tam jest molo. Molo w Sopocie. Nie, nie jesteśmy w Sopocie.
Kofry.
Idziemy tam na górę.
Wyłącz tą wężarnię.
Mamy zupkę rybną.
Pierwsze danie, tak.
Pikantną z limonką. Próbuj. Kapon.
Dobra. Taka na bazie rosołu.
A?
Mhm.
Daj spróbować. A miałeś wcisnąć limonkę chyba do środka. O nie, kolendra.
Spróbuj najpierw.
Soli mi brakuje.
Wcisnąć? Tam masz sól.
Nie na bazie rosołu, tylko na bazie bardziej zupy pomidorowej. Bo jakby wszystkie Dawid zupy, jaki teraz to zajebałeś, na bazie rosołu.
No ale wiesz, tamta...
Wszystkie zupy są na bazie rosołu.
No okej, no to prawda, ale tamta...
Dorsza z fryteczkami, z taką kapustką zesmażaną. Mój dorszyk też taki fajny, jak zwykle. Wszystkie rybki są tutaj bardzo, bardzo świeże. Fryty.
Też dobra. Jak tam twój?
Pyszne.
Tak?
No to trzeba przyznać, że jakby wszystkie ryby, jakie jedliśmy, są świeże.
Wszystko jest świeżutkie. Bardzo.
Nie, że mrożone czy coś, tylko są świeże.
U nas to się nie zdarza.
I kręć sterem.
Prawie pokaż wybieraj.
Uwaga, tylko teraz luzujesz. I patrzysz sobie na Ickę, żeby był baksztag.
Nie widzę w ogóle ich.
Jest Icek.
Gdzie? Aha, tu.
Popatrz, jest, widzisz teraz stop,
Gdzie?
Dobra, jest.
4-0 i jedziemy. Gdzie ten człowiek, Tomasz, jest?
Mini, ale jest.
Był człowiek,
Jeszcze jest.
Jeszcze musimy sobie kawałek,
Tu jest.
no.
jeszcze z 50 metrów Tomek, się teraz myśl, jak człowiek wypuścimy.
Tam masz to.
Nie? Musimy jechać.
Do godziny 9 tak.
Ale wiesz co, już bym popatrzył, już powoli się zaczyna, popatrz na Icka, nie?
Nie? Tak?
Już trochę podoszyłaś i już na niego dawaj.
Aha.
Hop, kręcimy na niego.
Dobra.
Zdecydowanie. I prawy pokaż wybieramy. Na blachę, nie? I żagle luz.
Żagle luz.
I stań sobie. I sobie rufę popatrz.
Prawy.
I człowiek.
Dobra, to może być to.
Człowiek na szósty.
Popatrz tam. Pancerze. No i
Wszystko, co się wydarzy. Prawy pokaż wybieram, lewy pokaż luzuj.
odpaść, tak jak na przykład teraz. O, i teraz ci zaczął pracować i możemy sobie jechać takim kursem. Tak, no.
Do zwrotu przez sztag.
I zdecydowanie sterem. Hop. I grota nie luzujesz, nie wybierasz, tak trzymasz. I tylko prawy fokasz od luz.
Prawy foka shot luz, lewy foka shot zbieraj.
Lewy fokasz od wybieraj. Tomek, nie śpimy. Wybieraj go na kabestanie, bo tak to nie dasz rady. Może dasz. Trzymasz sobie bajdewit i jedziemy siądź sobie na burcie, przegoń tam Natalię, znaczy tą Pamelę i jedziemy sobie na kaszycę teraz. Troszeczkę chyba musimy odpaść. Widzisz, patrz na tego foka.
No widzicie, rano było słońce, teraz jest słońce. Wschód słońca był, był.
No nie można powiedzieć o słońcu, to takie bardziej promienie.
Zachód słońca będzie, będzie. Jakie tam promienie?
Ale ogółem jak tutaj wilgotno jest też rano, jak się wstaje, nie?
Jest, no.
Proszę?
Jak wilgotno tutaj jest, jak się rano wstaje.
Wiesz to w tym tygodniu, wiesz, bo jest taki jest ten. Tak normalnie to jest normalnie, nie? Czasem przymrozek.
<laughs>
Jak tam jest w Malorce? 265 słonecznych dni.
Płynęliśmy bardzo szybko, czasami pewnymi momentami było to takie, tak.
Rejs. Aż nas tak wyginało
Ale na szczęście płynęliśmy jachtem balastowym, czyli takim, który może mieć kąt zawrotu aż do 120 stopni.
i nie da się go wywalić.
No ciężko. Bardzo, bardzo ciężko by było go wywalić. No na pewno się to zdarza. Ale to by musiały być nie wiadomo jakie fale, żeby to wywróciło, więc tak to wygląda.
No, dzisiaj troszkę udało. Tak, dzisiaj udało. Idziemy się uczyć, idziemy zjeść.
Idziemy teraz sobie kupić kebaba, jakieś piwko, żeby było fajnie wieczorem i idziemy się uczyć tego materiału. No i co? Jeszcze wyjdziemy z pieskiem na pewno na dwór, zobaczymy co i jak i
No, pójdziemy jeszcze na jakąś plażę.
działamy dalej. Tak to wygląda z naszej strony.
Uczymy się, zdajemy.
Od tej strony tak to wygląda.
Za 2 dni damy radę.
Damy radę. Zobaczymy co.
We can run away and leave this world behind.